To impreza, do której przygotowują się cały rok. Obowiązkowy punkt w kalendarzu ich działalności, dobry trening przed pracą w Państwowej Straży Pożarnej i zasłużona rozrywka. Ochotnicza Straż Pożarna znowu pokazała, co potrafi na Stadionie Miejskim w Tarnobrzegu. W niedzielę na stadionie można było się poczuć naprawdę bezpiecznie. To była prawdziwa kumulacja strażaków na metr kwadratowy. Nie byli to zawodowcy, ale jeśli wziąć pod uwagę ogromną determinację w gaszeniu pachołków i prędkość, jaką rozwijają w sztafecie, mają duże szanse nimi zostać.
Zawody sportowo-pożarnicze dla jednostek O S P i młodzieżowych drużyn pożarniczych z terenu miasta Tarnobrzega. W zawodach startuje łącznie dziewiętnaście drużyn, osiem w grupie A, czyli dorosłych mężczyzn, cztery kobiece drużyny pożarnicze, pięć drużyn młodzieżowych chłopców i dwie drużyny młodzieżowe dziewcząt.
Zawody strażackie to ładunek sporych emocji. Te wyrażane są na trybunach i w boksach zawodników. Wiadomo, drużyna trzyma się razem i to demonstruje, zwłaszcza jak w jednej są same kobiety.
Jesteśmy z Mokrzyszowa i chciałyśmy sprawdzić swoje umiejętności strażackie na zawodach. Jesteśmy tu drugi rok, no ale niestety zajęłyśmy w tamtym roku drugie miejsce na dwie drużyny, także nie jest zbytnio dobrze, ale w tym roku się postarałyśmy, mam nadzieję, że wyszło dobrze. Chcemy sprawdzić, czy jesteśmy na tej samej wartości z chłopakami. Także pokazujemy je, pokazujemy im, że my też umiemy tyle co oni.
Dla dziewczyn to idealne miejsce, by pokazać swoją gotowość do walki z żywiołem i dużą przydatność. Ich umiejętności są imponujące. Rywalizację przegrały, ale to dlatego, że konkurencja zaprezentowała się wyjątkowo dobrze.
Trzeba przyznać, że poziom jak dotychczas, jesteśmy przed, przed ćwiczeniem bojowym w tej chwili, jak dotychczas poziom należy powiedzieć, że jest wysoki. Trzeba się również cieszyć, że nale-, nikomu nic się nie stało, żaden, nie odnotowaliśmy żadnego wypadku. Także generalnie oceniamy te zawody jako dobre zawody.
Zawody strażackie nie stawiają wygranej na ostrzu noża, ale też surowo punktują każde uchybienie. Sygnałem, że złamano którąś z reguł gry, jest czerwona flaga. Bolesną konsekwencją punkty karne. Sędzia musi mieć jednak powód, by pokazać to surowe oblicze.
Szóstka, czy ale nie ja, e, przełożyła wąż po lewej stronie, a miała być po prawej. A ogólnie wszyscy zawiniliśmy w tym, że źle się ustawiliśmy i dlatego tak wyszło, jak wyszło.
Na zawodach takich jak te przebieg sprawy dyktują silne emocje. Pojawiają się błędy, pomyłki, momenty dużej frustracji i za chwilę wybuchy ogromnej radości. To mieszanka nadziei, szczęścia i rozczarowania, jakie daje tylko prawdziwa rywalizacja o palmę pierwszeństwa wśród O S P w Tarnobrzegu.
Raz do roku te zmagania strażackie dodają kolorytu, strażacy wychodzą na zewnątrz, a przy tej okazji również rywalizują, która jednostka działa, z działających formacji na terenie miasta jest najlepsza wśród strażaków ochotników.
Więcej o zawodach strażackich w środowych echach Tarnobrzega.